Gałązki i pojemnik. Sklej gniazdo. Dodajmy mu nieco blasku. Pojawiło się niezwykłe jajko. Kto z tego wyjdzie? Na las stąpiła magiczna mgła. Kryształ wskazuje mi drogę. Już niedługo narodzi się tu bohater świata. O, nadchodzi dziecko. Wygląda, że się porusza. Co za niezwykłe maleństwo. Jest słodkie. Witaj w naszym świecie, dziewczynko. Nad lasem zapadła noc. Niech żyje nowa księżniczka, Neytiri. Popraw nierówną korę. Naciągnij cięciwę łuku. Mamy większą krzywą. Kolorowe strzały i potężny łuk. Wszędzie trzepoczą skrzydła. Ogromny trzmiel jest niemiły dla papugi. Będę bronić słabych. Ona ma dobre oko. Trzmiel upadł. Zwycięstwo! Papuga zaprzyjaźniła się ze swoją bohaterką. Teraz wygląda bardziej znajomo. Wypełnij klejem na gorąco. To ogon. Pojawiła się ładna twarz.
Hello.
Ubierz ją w dzianinowy top. Ona bardzo chce iść na przygodę.
Bye bye.
I dorosła. Neytiri może iść wszędzie. Wykorzystała pnącza do skoku. Cześć, szukałem cię.
Aha.
Chodźmy szukać przygód. Naprzód!
Okay.
Przyjaciele poznawali magiczne krajobrazy.
Whoa.
To jest piękne. Piątka. A! Hej, Neytiri, chodźmy do domu.
<laughs>
Dobra, muszę iść. Do zobaczenia.
Bye bye.
Do warsztatu zawędrował dinozaur. Wyrzeźb potężną płetwę i cienkie różki dla kontroli. Zrób też kilka czerwonych plam. Podwodni mieszkańcy Pandory są niesamowici.
Neytiri z łatwością dogaduje się z morskimi stworzeniami. Chcesz się pobawić? Odkrywajmy. Zanurzyli się w wodzie. O, zwierzę jest w tarapatach. Biedactwo jest zaplątane w sieci. Pomogę ci się rozplątać. Czy przewieziesz mnie na plecach? Nawiązali duchową więź. Neytiri pływa ze swoim nowym przyjacielem. Te rośliny rosną tak szybko. Wklej pierścień z gałęziami. Dodaj jagody do wieńca. Wpleć kryształowe pąki. To natura dała nam takie piękno. W głębi lasu ukryta jest wspaniała polana. Czekaj, złapię cię. Motylku, czy ty mnie wybrałeś? O, nowi mieszkańcy lasu. Ale słodziaki. Kocham stokrotki. Jeż pomógł zebrać resztę. Dziękuję. Dziewczynka uplotła piękny wieniec. Bardzo ładne. Elza postanowiła dokonać magicznej przemiany. Patrz, teraz jest niebieska. Nowy styl, nowa fryzura. Zmieńmy kolor oczu. Wszystko jest pokryte paskami i plamami. Teraz jest już dorosła. Małe dziecko jest w odległym lesie i tak szybko dorasta.
Hello.
Teraz jest już dorosła. O, Eywa, pokaż mi moje przeznaczenie. Drzewo dusz pokazało jej przyszłość. O, nie znam go. To dziwne uczucie. Hej! Kto tam? Przepraszam, jestem Neytiri. Ich dłonie się dotknęły. Drzewo Eywa jednoczy serca. Weź plastikowy pojemnik. Przydadzą się drewniane patyczki. Uformuj kajak. Wzmocnij łódź drewnem. Pomaluj na różne kolory. Posyp lepką warstwę brokatem. Boki oplecione są zieloną winoroślą. Zmontuj element. Pokryj akrylem.
Avatar umiejętnie radzi sobie z wiosłem. Tajemnicze migotanie kajaka przyciąga wszystkich na przejażdżkę. Chłopak umówił się ze swoją ukochaną na randkę. Chodzenie po śliskich kamieniach nie jest łatwe. I pora, żebym poprawiła makijaż. Wyglądam dobrze. A to ci niespodzianka. Ha! Tak się cieszę, że cię widzę. Chodźmy na spacer. Para wskoczyła do kajaka. Nastrój był bardzo romantyczny. Kochanie, chcę dać ci prezent. Jaki piękny medalion. Jesteś najlepszy. Para spędzała ze sobą wspaniałe chwile. Tej starej lalce przyda się nowy wygląd. Zrób skórzaną sukienkę. Udekoruj ją metalowymi łączeniami. Nawlecz koraliki. Wyjątkowa sukienka będzie ozdobą wizerunku. Weź paczkę chipsów. Przemaluj. Artysta namalował na tarczy wzory. Starożytna tarcza i maska chronią właściciela przed wszelkimi kłopotami. Neytiri, od dłuższego czasu się zastanawiam. Powiedz mi, czy zostaniesz moją żoną? Przygotowałem prezent ślubny. A, zupełnie o tym zapomniałam. Muszę to znaleźć. O, skarby! To wystarczy. A kuku, tęskniłeś za mną? Ha, nie poznałeś swojej narzeczonej. To mój prezent dla ciebie. A ten jest twój. Przymierzysz? W nim czuję się niepokonana. A laska i tarcza pomogą cię chronić. Rozrzuć plastikowy model. Gdzieś tam były pęknięcia. Posyp brokatem. Wyjmij diodę z latarki. Lampa będzie oszałamiającą ozdobą domu. Neytiri zostanie matką. Macierzyństwo to takie niesamowite doświadczenie. Kochanie, jestem w domu. Zobacz, co dla ciebie mam.
Hmm. Wow.
W środku była lampka nocna. Nigdy nie widziałam czegoś takiego. Delektowali się kolacją, oglądając ulubiony film. Życie jest takie dobre.
Oh, wow.
Skóra zrobiła się niebieska. Narysuj oczy. O, jest piękna.
Yes.
A jej ciało takie błyszczące. Usta zaróżowiły się. Dodaj kolory Nawi. Uformuj długie uszy z modeliny. To doskonały kolor. Z włóczki możemy zrobić doskonałe przedłużenia włosów. Następnie udekoruj eleganckie warkocze.
Wow.
Pstryk! Wstążka zmieniła się w strój. Nałóż klej na gorąco na drut. Pomaluj go na ten sam kolor co podstawa. Ogon to najważniejszy organ każdego Nawi. Potrafi wyrażać emocje. W skrzyni znajdują się skarby. Trochę magii? Zrobiliśmy wspaniały pas i koraliki. Wyruszmy w kosmiczną przygodę na Pandorę. Neytiri spała, gdy nagle miała wizję. Czy to prawda? O, co to było? Sen? A może to był znak? Eywa, czy słyszałaś moje modlitwy? Bierze swój bęben. Oddaję ci moją muzykę. Święte drzewo zaczęło się mienić. Wszystko wokół zaczęło się trząść od magicznej melodii, którą grała. A, Eywa, mam nadzieję, że mnie słyszałaś i moje marzenie wkrótce się spełni. Przytnij kawałek drutu. Na górze znajduje się taśma maskująca. Uzupełnij cienkim drutem. Uformuj ciało folią aluminiową. Pokryj modeliną. Popracuj narzędziem modelarskim. Te szklane oczy są takie jaskrawe. Ten toruk ma doskonały wzrok. Pomaluj ciało na czerwono. Czy to toruk? Wytnij skrzydła z papieru piankowego. Teraz czas na pędzel. Ten jest dobry. To zwierzę jest innego koloru niż pozostałe. Narysuj wzór. Jest dość rozpoznawalny. Góra jest jasno-niebieska. O, nie każdy może jeździć na toruku. Nawi nie bez powodu uważają je za święte. Czas wyruszyć na poszukiwania. Czuję, że moje marzenie wkrótce się spełni. Neytiri głośno kogoś woła. Kto to może być? Niewiarygodne! Na niebie pojawia się sylwetka. To jest Toruk. Stwór wylądował w pobliżu pilota. Witaj! Nawiązują specjalną więź. Sahejlu! Lećmy! Sterowanie tym zwierzęciem to prawdziwa sztuka.
Z góry Pandora wygląda niesamowicie. Zaczekaj, wydaje mi się, że widzę Eywa. Neytiri leci do magicznego drzewa dusz. O, pudełko! Co jest w środku? To niezwykłe drzewo lampa. Weź piankolinę. Przykryj podstawę. Dodaj teksturę. I pomaluj pień drzewa na fioletowo. Zbierz gałęzie za pomocą wycioru do fajki. Dodaj niezwykłe liście i włącz światło. Niezwykłe drzewo ma najsilniejszy związek z Eyłą. Źródłem światła są najczystsze dusze Pandory. Neytiri była w stanie zobaczyć święty gaj, gdy leciała. A dotrę tam po winoroślach. To nie jest łatwa droga, ale ona porusza się wśród drzew. Ma szansę spełnić swoje marzenie. Jeszcze trochę. Neytiri jest tutaj. Dzieje się coś magicznego.
Wow.
Jest otoczona przez świetliki. Mgła spowiła się wokół niej. Pstryk, pstryk! Potrzebujemy kawałka modeliny. Zmniejsz go. Co my tutaj mamy? To urocza buzia dziecka. Pojawiło się więcej elementów. To jest ciało. Jakie piękne dziecko. Dodaj kolory Nawi. Kogo to maluszek? Magiczna mgła zniknęła. Nie może być. Dziecko! Moja córko, moje marzenie! Tak się cieszę. Świecie, spójrz na to piękne dziecko. Dała mi je Eywa. Pojawił się pierwszy gość. To mały Toruk. Alira, przywitaj się. To twój ikran. Po czym pojawił się Toruk Neytiri. Lećmy do domu. Żegnaj, Eywa. Gałęzie są tak kolorowe. Weźmy niebieską. Przytnij. A teraz wybierzemy kolor nici. Ale wygląda dobrze. Niezwykłe kamienie staną się ozdobą. Co za piękny dźwięk. Przymocuj to do gałęzi. Panie Indyku, czy możemy pożyczyć pańskie pióro? To doskonale uzupełni wisior. Magiczna melodia i kolorowe kamienie odwrócą uwagę dziecka. Neytiri miała trudny dzień.
Goodbye.
Alira, kochanie, mamusia musi odpocząć. Daj mi chociaż minutkę. Ale córka ciągle płakała. Musisz być głodna. Hmm, nie, jej łzy nie przestają płynąć. Nie czujesz się komfortowo. Nie podoba jej się to nowe miejsce. Oj, Eywa, co ja mam robić? Pomoże jej matka wszystkich stworzeń. A, Alira się martwi. Mam pomysł. Mama zrobiła wisiorek. To odwróci uwagę dziecka. Patrz, to prezent od Eywy. Udało się. Alira patrzy na kamienie i nie płacze. Neytiri w końcu może odpocząć. Ile tutaj dzieci? Chodź z nami. Pstryk! Ciało stało się niebieskie. Biegła zebra. Wow, teraz dorosła Alira ma kolory Navi. Uformuj ogon. Weź trochę błyszczącego pyłku z kwiatu. Świetnie. Zrobiliśmy pas z koralików. Mała Alira urosła. Jest bardzo ciekawska. Gdzie się chowasz, Aliro? W stronę Neytiri poleciała szyszka. A, tu jesteś. Złaź! <laughs> Co za zabawny strój. Toruk! Jupi, mój przyjacielu! Uwielbia patrzeć, jak magiczne stworzenie lata. Skrzydła! Chcę latać! No, prawie. Dziecko wisi na lianie. A, złapałam cię. Toruk próbował uwolnić Alirę. Nie udało się. Oboje upadli na ziemię. Jurassic World? Triceratopsie, chodź tu, mały. Kolorowe pompony nadały zwierzęciu uroczy kolor. Zrób kępki. Oto skrzydła. Potrafisz latać? Alira pokocha to zwierzątko. Neytiri i jej Toruk wylądowali. Dzięki za lot. Mamo, czy możemy się pobawić? Córka wspięła się na dorosłego Toruka. Wii, zjeżdżalnia! <laughs> Mama uważa, że zabawy Aliry są urocze. Mam dla ciebie niespodziankę. Gdy Neytiri nie było w domu, dziecko znów spadło z dużego Toruka. Patrz, to twój nowy przyjaciel. Jupi, jest taki piękny i ma skrzydła. Będziemy latać razem. Alira natychmiast wspięła się na niego. To jej pierwszy lot. Mamo, ja latam, ale super.
Wybierz piankolinę. Wymieszaj dwa kolory. Co za idealny kształt! Wygląda jak roślina. Przydadzą się też jagody. Dodaj sztuczną trawę. Spójrz na te egzotyczne owoce. Mama i Alira są na spacerze. O, dziecko zauważyło w krzakach muchołapkę. Ale zabawna, ma zęby. Chce się bawić. Spójrz, mam ogon. Na, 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 nie złapiesz mnie. Zwierzak Aliry również drażni drapieżnika. Neytiri zobaczyła to i zaniepokoiła się. Ta roślina jest niebezpieczna, nie powinnaś się nią bawić. Ten kwiat jest dobry. Spróbuj tej jagody. Mmm, pyszności. Zwierzak też je uwielbia. Mamo, ona też jest głodna. Nakarmimy ją, wtedy nie będzie zła. Uratujemy cię, Foko. A ta siatka się przyda. Podlej drewniane kawałki. To jest doskonały rozmiar. Przywiąż siatkę do szpikulców. Ozdób tropikalnymi liśćmi i pnączami. Jaki ładny hamak! Musimy umieścić go w cieniu. Mama jest zmęczona, ale mała Alira jest bardzo aktywna. Mamo, mamo! Dziecko skacze i nie pozwala Neytiri zasnąć. Mamo, ja latam! Mamo, spójrz! Aliro, Pandora jest święta. Każde drzewo, każdy liść jest częścią wielkiego organizmu. Musimy chronić naszą planetę. Będziemy potrzebować żyłki wędkarskiej. Umieść ją na słomce. Zrób nacięcie. Zamocuj klejem na gorąco. Użyj nożyczek. Trzeba tylko dodać magicznego blasku.
Wow.
Zamocuj nasiona na girlandzie. Iskrzą w taki piękny sposób. Niektórzy twierdzą, że to najczystsze dusze. Aliro, nadszedł czas, by pokazać ci święte miejsce. To jest drzewo dusz. Ma silny związek z Eyłą. Neytiri i jej córka nawiązują Saheilu. Dzieje się magia! Nasiona lecą do dziecka. To znak, że została wybrana. Dzięki, Eyło.
Wybierzmy, kto wybierze się dziś na Pandorę. Od dawna marzyłam o podróży. Zaraz przejdziesz ogromną metamorfozę. Użyj glinki rzeźbiarskiej do zrobienia nowej twarzy. Taki nos jest typowy dla plemienia Navi. Mają niebieską skórę i czarne włosy. Nadajmy twarzy teksturę. Czas na konturowanie. Pomaluj jej paski na całym ciele. Narysuj oczy. Zrób warkocze i zabezpiecz je drutem. Neytiri ma brązową bluzkę i przepaskę na biodrach. Zróbmy pieska z balona. Zaraz, to nie tak. Ten balon i tak będzie nam potrzebny. Przeciągnij drut i długi ogon jest gotowy. Namaluj na nim paski. Na rękach i nogach ma metalowe i skórzane bransolety. Neytiri wychowała się w rodzinie wodza klanu, więc jest oddana swoim ludziom i planecie.
Hmm.
Zauważyła kogoś obcego wśród drzew. Jest niespokojna. Jej obowiązek to ochrona jej ziemi.
Hi.
Nie bój się, nie chcę niczego złego. Jeszcze się nie znamy, ale zobaczyłem cię i się w tobie zakochałem.
Hi.
Postąpiłam wbrew rodzicom, rozmawiając z nieznajomym. Ale widzę w tobie coś więcej. Nie jesteś taki jak inni. Jeśli mam wybrać partnerkę, wybieram ciebie. Czyli wszystko zależy ode mnie? Racja. Jestem gotów na każdą odpowiedź. Masz szczęście, niebiańska istoto. Zakochałam się w tobie. Teraz ich związek nie może zostać przerwany nawet przez tradycję klanów. Zrób naszyjnik z małego sznureczka i piór. Kolorowe pióra, które zgubiły ptaki, dodadzą siły i odwagi ich właścicielce. Jake tak szybko poleciał, że prawie zgubił prezent. Ale naszyjnik przeżył. Kochanie, oto symbol mojej miłości.
Wow.
Jest taki piękny. Sam go zrobiłem. Bardzo się starałem. Ten naszyjnik będzie moim szczęśliwym talizmanem. Ten prezent jeszcze bardziej zbliżył ich do siebie. Mała laleczka zamieni się w kosmitkę. Zrób jej nos. Pomaluj skórę na niebiesko. Dzidzia widzi w ciemności. A paski na ciele to idealny kamuflaż. Zrób długie warkocze z czarnej wstążki. Bielizna ze sznureczkami to pierwsze ubranko dziecka.
Drzewo dusz to miejsce, gdzie możemy połączyć się z boginią Eyłą. Mieszkańcy Pandory przychodzą tu po rady albo pomoc. Przy tej wierzbie można poczuć związek wszystkich żywych istot. Obecność Eyły dała nam dziecko. Nazwiemy ją Oinara. Mam nadzieję, że dziewczynka wyrośnie na taką wojowniczkę jak jej mama. Neytiri będzie dobrą mamą. Weź starą figurkę dinozaura i zetrzyj ją papierem ściernym. Zrób mu parę skrzydeł z papieru piankowego. Może zabrać cię do nieba. Pomaluj smoka na typowe dla niego kolory. Dodaj czarną sadzę i popiół na skrzydłach. Popracujmy nad szczegółami. I nie zapomnijmy o niebieskiej grzywie. Toruk to dla plemienia Nawi święta istota. Mieszkańcy Pandory doceniają jego surową siłę i piękno od wieków. Zobaczenie Toruka to szczęście i połączenie wszystkich żyjących istot. Oinara okazała się bardzo odważną dziewczynką. W ogóle nie boi się tej istoty. I z chęcią bawi się z Torukiem. Pewnego dnia będzie na nim jeździć. Zostanie jedną z wybranek Toruka Makto. Możemy zrobić coś magicznego ze światła ledowego. Zwiń pasek papieru piankowego i zapełnij pierścień piórami. Włóż chusteczkę i żarówkę ledową do pustego opakowania po tabletce. Drzewo dusz to wielka wierzba, która rośnie u stóp góry od wieków. Nasiona tego drzewa to wysłannicy. Są najczystszymi duszami. Jeśli je zobaczysz, to znaczy, że pobłogosławiła cię wielka Eywa. Zobacz, to nie jest świetlik! Wierzba wybrała nasze dziecko. Jej czysta dusza zwróciła uwagę drzewa. Teraz nie muszę martwić się o jej przeznaczenie. Oinara jest błogosławiona. Zróbmy huśtawkę. Łatwo znaleźć kawałek kory na Pandorze. Huśtawka wisi na gałęziach z pączkami kwiatów. Jest tu bardzo wilgotno, więc mech zarósł całą korę. A gałęzie, które trzymają huśtawkę, pokrywają pnącza. Neytiri znalazła to przytulne miejsce. Ta stara huśtawka od dawna nikogo nie bujała. Ale śmiech Oinary ożywił stare pnącza i wypuścił nowe kwiaty. Tata też chce się pobawić z córeczką. A mama może odpocząć.
Mm.
Jake naprawdę cieszy się z zabawy z córką. Dzięki niej czuje się jak dziecko. Zróbmy hamak z cienkiej siateczki. Albo kołyskę. Zaciśnij krawędzie w ten sposób. Dodaj gałęzie jako ramę. Przyozdób kołyskę pnączami i pączkami świeżych kwiatów. Mama zabrała córeczkę w sekretne miejsce. Tutaj, wśród gór i drzew, nikt nie znajdzie jej kołyski. A smoki nie przeszkodzą jej we śnie. Jake i Neytiri kładą dziecko do snu. Musi odpocząć. Może pobawić się w nocy, kiedy będzie starsza. Zaśpiewajmy naszej córeczce kołysankę. Śpij słodko. Wytnij strzałkę z patyczka do lodów. Zetrzyj brzegi szorstkim pilniczkiem. Zrób szkielet zabawki z wykałaczek i złącz je ze sobą nitką. Na samych patyczkach nie polatasz. Potrzebujesz mocnych skrzydeł. Zrób je z błyszczącego papieru piankowego. Dodaj długie pióra na skrzydłach i ciele. Zabawka Banshee ma bardzo wygodne dodatki. Fajnie jest się nią bawić. Mama chciała poradzić się Aiwy. A tata chciał spędzić weekend z córeczką. Jest tu tyle rzeczy do zrobienia. Ojnara znalazła sposób na użycie patyczków.
Hmm.
Chyba wiem, co miałaś na myśli. Zaraz coś wymyślę. Cii, i nie podglądaj. W kilka minut Ojnara trzymała w ręce Banshee. Odważna dziewczynka wyobraziła sobie, jak lata na smoku. Jak na razie tata pomaga jej latać. Ale ma w ręce Banshee. Lecimy! Nawlecz kolorowe koraliki na syntetyczny sznurek. Dodaj ozdobną klamrę, żeby koraliki się nie rozsypały.
Hmm.
Jake powiedział mi, że próbowałaś żuć drewniane wykałaczki na spacerze. Rosną ci ząbki. To zrozumiałe. Zobacz, co mam. Ojnara była bardzo zaciekawiona. Jej super koraliki masują jej dziąsła i nie skupia się na bólu. Dziś dziewczynka w ogóle nie grymasi. Dzięki wynalazkowi jej mamy cała rodzina może się wyspać.